Cześć wszystkim, z tej strony Mateusz i zapraszam na kolejny filmik na moim kanale. E, dzisiaj nagram dla Was dzień z jedzenia. Jeszcze w sumie nie wiem, ile będzie tych kalorii, tak obstawiam cztery tysiące czterysta, bo ostatnio miałem chyba cztery tysiące trzysta, jak liczyłem, a trener trochę mi e, zwiększył te kalorie. No i ja teraz e, idę sobie pierwszą zawsze z rana e, na co robię vacuum, e, jakieś pięć minut. No i będziemy przygotowywać śniadanie. Zazwyczaj na śniadanie właśnie jem e, jakąś owsiankę z odżywką białkową, owocem i do tego jajka, ale teraz właśnie zacząłem, e, bo mniej czasu miałem na śniadanie jeść e, owsiankę z płatków błyskawicznych, bo wcześniej jadłem z płatków górskich, długo w sumie się robiło, bo trzeba było do garnka, a te błyskawiczne szybko do mikrofali wrzucę i mam gotowy posiłeczek, więc wam to pokażę. Albo robię na śniadanie omlety, bardzo fajne, może w następnym właśnie odcinku z dnia jedzenia, bo jeszcze będę masował dalej, to może nagram, jak zrobić takiego omleta szarlotkowego z jabłek, mega pyszny. No i co więcej, a jeszcze w sumie powiem, ważę na ten moment z rana osiemdziesiąt cztery kilo. Trener, trener chciał, żebyśmy dobili do dziewięćdziesięciu kilo, ale zobaczymy, jak to pójdzie. No jeszcze problemów nie mam z przejedzeniem kalorii, więc jest dobrze. No i widzimy się na pierwszym posiłku na śniadaniu. Dobra, płatki mi się zrobiły, mają właśnie taką gęstą konsystencję, tak jak widać. No i teraz poczekam jakieś trzy cztery minuty, aż wystygną. No i dodam właśnie białko, masło orzechowe i jabłka. No chwilę właśnie poczekałem, aż wystygnie mi ta owsianka i teraz dajemy białko. Ja mega polecam białko z K F D o smaku, to jest właśnie karmelowo-mleczne, jak widzicie. Do właśnie owsianki moim zdaniem jest idealny, bo nadaje takie właśnie mleczne klimaty tej owsiance. E, robiłem owsiankę z wodą, a po dodaniu właśnie tego smaku czuję, jakbym jadł właśnie owsiankę z mlekiem. No i właśnie wrzuciłem czterdzieści pięć gram odżywki białkowej. E, jeszcze nie wiem, czy wspominałem, ale zacząłem współpracę z K F D, więc tutaj wstawię swój kod właśnie zniżkowy na K F D. Możecie właśnie sobie białeczko czy tam co innego zamówić, kreatynę. E, no i teraz mieszamy dokładnie, wrzucamy e, jabłko, masło orzechowe i będzie dobre. Jeszcze do owsianki daję właśnie taki aromat o smaku płatków e, śniadaniowych i też właśnie dodaję właśnie takie nuty mleczne, dodaję go sześć kropel do takiej owsianki, właśnie robi fajną robotę. No i na górę jeszcze masło orzechowe dodam dwadzieścia pięć gram i posiłek będzie gotowy. Moim zdaniem właśnie fajny posiłek, żeby szybko sobie zrobić, pięćdziesiąt minut przygotowania i bardzo smaczny. No i tak wygląda gotowy posiłek, może ładnie nie wygląda, ale naprawdę jest smaczny. No i ja zabieram się za jedzenie i gdzieś tutaj wrzucę wam makro, jak to wygląda tego posiłku i widzimy się przy kolejnym posiłku.
No i tak właśnie wygląda mój drugi posiłek dzisiaj. E, mamy tutaj sto sześćdziesiąt gram piersi z kurczaka, do tego sto gram warzyw. Ja mam tutaj właśnie jakieś buraczki z cebulką i do tego sto dwadzieścia pięć gram ryżu. I jeszcze następny posiłek będzie właśnie taki sam. No i następny posiłek będzie taki sam. Zazwyczaj właśnie e, moja dieta jest taka, że robię sobie dwa takie same posiłki pod rząd, żeby to jak najszybciej e, właśnie zrobić. I czasami właśnie jest to ryż albo ziemniaki. A jeżeli chodzi o warzywa, to właśnie zmieniam je często, e, żeby dostarczać różnych właśnie witamin i minerałów dla organizmu. No dobra, czwartym posiłkiem na dzisiaj właśnie będzie ryż jaśminowy, sto gramów, do tego sto gram banana i do tego pięćdziesiąt gram W P C. Generalnie robię to tak, że wrzucam gorący ryż jaśminowy, trochę chwilę czekam, potem dodaję białko i potem razem to wszystko ze sobą mieszam. I właśnie to fajnie się białeczko już rozpuści i wychodzi taka w sumie papka, taki kleik i do tego sto gram banana. No nie wygląda znowu, ale smakuje bardzo dobrze. W zależności w sumie też jakie białko dacie. Ja na przykład dałem teraz o, o smaku lodów waniliowych i super mi podchodzi. No i właśnie zjem taki posiłek i za dwie godziny lecę na siłownię. Dzisiaj będę robić łapy, to może też coś nagram, bo w sumie krótki e, odcinek wyjdzie. I jeszcze tutaj wam daję makro tego posiłku. Jeszcze wam pokażę, jak wygląda moja suplementacja przed treningiem. Robię sam właśnie taką e, przedtreningówkę, daję sobie właśnie do szklanki z wodą dwa gramy soli. Sól też można e, sobie dodać do posiłku przedtreningowego, ale jak widzicie, ja na słodko sobie jem, więc wolę sobie dodać do przedtreningówki. No i dałem sobie tutaj do kubeczka pięć gram cytruliny, trzy gramy beta-alaniny i trzy gramy A K G i właśnie to wypiję pół godziny przed treningiem, do tego dwieście miligramów kofeiny. I widzimy się na treningu. No ja już jestem na siłowni. Dzisiaj, tak jak wspominałem, zrobimy łapy. Najpierw zacznę od e, bicepsa na wyciągu, na bramie dokładnie. Mam nadzieję, że będę miał e, kogoś, kto mi to nagra. I zrobię taki szybki trening. Potem triceps też postaram się nagrać każde ćwiczenie. Tak e, po dziesięć piętnaście sekund, żeby pokazać, jak wygląda nowy plan treningowy.
The night, so feel of your wish will be eternal.
It's your soul, save me from the night.
No, ja właśnie wróciłem z siłowni. Tak jak widzieliście, zrobiłem sobie łapy dzisiaj i teraz będę jadł posiłek potreningowy. Tutaj mamy sto gram płatków kukurydzianych i do tego osiemdziesiąt gram płatków takich miodowych, tych smakowych. No i to wszystko zalałem właśnie W P C. pięćdziesiąt gram W P C sobie teraz pomieszam i tak zjem od razu po treningu. Jeszcze zrobiłem sobie dwadzieścia pięć minut cardio, bo robię je pięć razy w tygodniu po dwadzieścia pięć minut i, i tyle. I widzimy się w ostatnim posiłku. A na ostatni posiłek dzisiaj mam e, trzy jajka, dokładnie chyba sto osiemdziesiąt gram z tego co pamiętam. Do tego sześćdziesiąt gram e, mięsa z kurczaka, jakieś warzywa, w tym przypadku ogórki i tam pod spodem jest sto gram ryżu. I czasami właśnie jem tak, że sam jakiś twaróg e, z masłem orzechowym albo skyr z makaronem, tak to wygląda.